Ja szukam samczyka ładnego.
Dzień dobry, ponownie witam na Radomskim Targu Gołębi przy ulicy Lubelskiej sześćdziesiąt pięć. Zobaczymy, co dzisiaj proponują hodowcy. Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Jak na wcześniejszych filmach widać, w Radomiu można spotkać wiele ciekawych ras gołębi, jak króliki, kanarki, papugi, kurki tak samo. Zapraszam do obejrzenia filmu, startujemy. Nie idą, bo tu się muszę zbliżyć, nie?
No tak. Dużo tam u siebie ma?
Trzeba zobaczyć, oglądać, kupować. Równiutkie widzę.
sto procent to mój.
Biały ogonek. Ile taki, ile taki samczyk? Pokaż kolego.
Ale go dyszkę, bo to ciemny ogon ma.
Dyszkę taki samczyk. Ciemny ogon, ale biały.
Jest, no fajny.
Ale mówię, nie, trzeba nagrać. A wyszwanczyki gładkie, czarne, to jaka cena takich wyszwanczyków?
trzydzieści złotych.
trzydzieści złotych, czarne, gładkie. Bocianki te z kosmami parka, tak? Nie?
Też trzy dychy.
Trzy dyszki parka. Yy, po ile te siwe za, za sztukę? Do, takie obrączkowane, bo mnie tu męczą.
Wszystko z tipesami, kurde, podyszę i niech zabierają.
Yy, pod, podrysze to są one z, z tymi.
No z tipesami.
Tipesami są, po dyszku siwe.
No. Czerwone, nakrapiane jakieś jak chce.
No.
Zobaczymy.
Mirka, te koroniate takie, kurcze, te ciemne, te yy, no murzynki ciemne.
Murzyny? Murzyny trzy dyszki za parę.
Trzy dyszki parka. Hamburki.
Też czerwonych cała para parzystych, trzy dychy do wzięcia.
Para parzystych hamburków, trzy dyszki.
Żółta luźna samiczka, dwie dyszki.
Żółta luźna. A te pasiaczki po ile?
To żałobniki są para
A, żałobniki, bo ja tak sobie nie widzę. Żałobnik na białych ogonach.
Nie, wyloty oboje.
Wyloty. Takie żałobniki ile?
Ona przeplotka, no trzy dychy trzeba wziąć za parę.
Trzy dyszki dobrze, no to musowo trzy dyszki parka.
Ona przeplatana.
A te pasiaczki jasne?
Cała para jest czerwonych para i żółta samica.
Mirek, te pasiaki jasne.
Tu para pasiaków, wyloty, wyloty same.
Ile, ile one są? Ile?
Co? Trzy dyszki tam, ja tam nie zdzieram skóry.
Trzy dyszki para.
Tu masz parę łapciatych, kurwa, wylotów przeplatanych, też trzy i pół dyszki.
Trzy dyszki się ceni. Para łapciatek, ile wylocików ta para? Trzy pół dyszki para łapciatek. Możesz mówić głośniej, to ja nie będę powtarzał.
No, no.
<laughs> A tu są to, karier jest jeden.
Ta, jest karier sami.
Karier ile za sztukę?
Pięć dyszek, kurwa, komu nie trzeba.
Pięć dyszek.
A to, to są te mulemansy chyba, tak?
Mulemansy. Para żółtych, para czerwonych.
I para żółtych, para czerwonych.
Tak, po, po pięć dych, kurwa.
Po pięćdziesiąt złotych, mulemansy.
No.
I wiedymki sześć dyszek.
Widymki sześć dyszek.
Łapciate z kosmami i tu są te berlinki.
Tak. Berliny.
Parka berlinków ile?
No tu driery na nich mówią.
A, briery.
No.
Driery, tak?
Dryjer.
Driery. Ile parka takich drierów?
A pięć dych i...
Pięć dych. No ładny neweczek.
No, samiczka.
A ten saneweczek samyczka ile?
Samiczka. A, cztery dychy do wzięcia.
Cztery dyszki. O, krakowski żółte mamy.
Tak, żółte, cała para.
Para. Ile taka parka?
Ile? Sześć dych.
To nie do sprzedania.
Sześć dych. I to są te blaj, blajwindry.
Blajwindry.
I dla blajwindry parka ile?
Cztery dychy i zabiera.
Cztery dyszki. Także takie mamy ceny tutaj.
Teraz jego tam siedem.
Pole numer, kurczę numer. Dobra, chodzi. Tu mamy naprawdę gołębie krótkie, bielutkie, jasne. Ganiane, pędzone ostro.
Andrzejku, promocja jest, jest w Radomiu po dziesięć złotych.
I jest promocja w Radomiu po dziesięć złotych.
Po dziesięć złotych.
Po dziesięć złotych kolega mówi. Promocja. Ale gołębie naprawdę pędzone, ostro.
To jest, to jest samiec.
Dobrze spod kija. Po dziesięć złotych promocja dzisiaj.
Tu jest samica.
Na takie gołębie. Proszę sobie zobaczyć, jakie w Radomiu mamy gołębie. Nie tylko długie, ale są króciutkie.
Andrzejku, pokaż jeszcze tego gołębia, powiedz, że promocja dziesięć złotych.
O, po promocja dziesięć złotych biały ogon. Tu już ludzie oglądają, naprawdę zainteresowanie jest duże krótkimi
Co to jest ten?
Na jakim kanale cię szuka?
gołąbkami.
Na YouTubie.
Na YouTubie.
Na tobie będzie dzisiaj.
dziesięć złotych.
Super gołębie, naprawdę, polecam.
I Andrzejku, tylko bez negocjacji.
A to...
Po dychu bez negocjacji.
Bo dycha tak, tu już nie ma czego negocjować.
No. To już nie ma nic.
To już jest do dowzięcia. A to są jeszcze tam te panto,
Co poszło?
Czarny czaposze, czaposze.
pantosze, czaposze. A takie czaposze ile?
No to niech się zgłosi.
A te
Wszystko by...
Niech się wybierze.
czaposzki po ile, Paweł?
To samo.
Po dyszku. Czaposzki też po dyszku, proszę zobaczyć.
Jest promocja i koniec.
Jest promocja i koniec.
Nie chce ta wybrać, to kto inny przyjedzie.
Są gołębie naprawdę. Jakby ktoś chciał smytać się, to ja udostępnię to kolegę. W razie czego podam telefon, ma gołębie naprawdę, przepraszam. Pędzone ostro i ścinowane są. Naprawdę.
Jeszcze dobierzemy, Andrzejku, ze sześćdziesiąt do nich i...
I jeszcze sześćdziesiąt, jakby ktoś chciał do kupienia, można dobrać.
Albo za setkę.
Także zapraszam tutaj, jakby coś, kontakt do mnie. Polecam te gołębie naprawdę.
Zobaczcie, to jest Paweł.
Ciekawe. A parka tych brudków czarnych ile?
sto pięćdziesiąt złotych.
sto pięćdziesiąt złotych parka brudki. A jaśniaczki za sztukę po ile, bo sam widać takie zdrowe?
dwadzieścia złotych, piętnaście złotych, dziesięć złotych.
dwadzieścia złotych piętnaście. Trzeba negocjować. I dycha tak samo. Trzeba negocjować. Zależy od ilości i od gołębia, bo gołąb gołębiowi jest tak, <laughs> a worek węgla, gołąb gołębiowi jest nierówny.
Albo worek węgla.
Ten sam, ale każdy jest gołąb inny.
I te brudki są, tu pana widzę, że są troszeczkę wyższe, te są takie spiżone. Po ile te brudki?
Po sześćdziesiąt złotych.
Po sześćdziesiąt złotych. I perłówki takie?
Po cztery dychy.
Po cztery dyszki perłowe.
Tu droższe.
To są troszeczkę droższe, także gołębiowi jest nierówny.
Tutaj konopie jedzą i dlatego tak stoją.
<laughs> I, dla, i dlatego.
A tutaj to na życie, to nie chcą.
Ale też właśnie, tak powinno być. Nie ma bata, nie dostałem lepszego. <clears throat> Te pawiki białe parka to ile?
trzydzieści złotych.
trzydzieści złotych parka pa pawików. A te pocztowe siwe to po ile za sztukę?
Po piątce.
Po piątce, z obrączkami są. Po piątce.
Trzeba się zasłużyć.
I koguciki mamy w Radomiu. A te kurki to po ile? Po cztery dychy te kurki, proszę bardzo. I mamy tygryski. Tygrysków parka ile?
Sześć dych.
Parka tygrysków sześćdziesiąt złotych, te takie czarne. A to są wszystko boki chyba, tak? Niektóre te, te czerwone. I takie boki po ile?
Po trzy dyszki.
Po trzy dyszki boki. A te białe to są, są jak, jak rzeszowskie te białe.
Rzeszowskie.
Para takich rzeszowskich białych?
Sześć dyszek.
sześćdziesiąt złotych. Ale ciekawy jestem, co mi się walnęło.
Kamerą wśród zwierząt. Czesiu, jutro do tego zwolenia jedzie?
Zgadza się? Tak. Z kamerą żołnierzem trzeba.
Na targu się nie, to można na YouTubie obejrzeć, tak.
Jak nie będzie padać, to jedzie.
Jutro ma padać ostro, trzeba sprawdzić pogodę rano. Ja zawsze sprawdzam. Dzisiaj taki, no może się zmienić, nie? Przed tym. Ale ja panu powiem, pogodę ja mam wgląd w telefonie, bo sprawdzam na dzisiaj, na jak na grzyby chcę jechać, pojadę, nie? To się raczej sprawdza. Z Radomia pogoda tych lotników. Jak pisze dwadzieścia procent, to czyli deszczu nie ma. A, a w niedzielę to ma lać.
Made in China to odepnęło kurwa.
No,
To schodziło, to jeszcze to jasne. Ze dwanaście.
A taki krakosek czarny to ile? piętnaście złotych. A równo on ma w lotach po siedem? Po siedem w lotach, piętnaście złotych. A te łapciate czerwone to są wywrotki, tak?
Widymy.
A, widymy, tak? I parka takich widymków ile?
dwadzieścia złotych.
dwadzieścia złotych parka, dziękuję.
Kuncik.
sto sześćdziesiąt metrów.
sto sześćdziesiąt złotych metr. I pszenicy i zboże mamy w Radomiu też.
Ładne zboże wyprowadzę jeszcze.
Tak, ładnie, no.
Ale dobrze masz zawiązane, dobrze.
A te żółte spancy, kolego, to ile? Te żółte to po ile z parka? Po pięćdziesiąt złotych parka. A te brudki twoje, czy nie?
Nie, nie, kolegi.
I taka, takie brudki czarne, te młodziaki po ile? dwieście złotych. I po siedmiu latach mają tam po ile? To nie, nie wiesz, nie wiadomo. Winerek bardzo ładny. Ile taki winerek? Półtorej stówki. O. Ja lubię tak. Takie jaśniaczki ile poza sztukę?
Na po pięć dych.
Po pięćdziesiąt złotych.
Tak.
Perłowe?
Te.
Też po pięćdziesiąt złotych.
No.
Proszę, jak się gołąbki prezentują.
Tak. Pięknie się prezentują.
Klasa. Kurde, ciekawe jestem.
Cześć.
Cześć.
Tego co tak gada nagraj go.
<laughs> Na chwileczkę.
Robimy promocję. Tygrysek.
Niech to panu jaja
A te irysy.
Tak? I takie młodziaki po ile? Te siwe?
Irysy.
<laughs> Dobra, dobra. Po ile są te, te młode?
Ile kto da?
Ile kto da te młode siwe?
Menu. A B.
Koroniaty to jest ile?
Co?
Kosztuje ten koroniaty wylocik?
Trzy złote.
Panie, co on gada? Trzy złote.
Bo to sąsiada.
Ile?
Co?
Ile kosztuje?
dwadzieścia złotych.
dwadzieścia złotych. Koroniaty wylocik, proszę bardzo.
No.
Nie no, ale <laughs> bez pierdu jakaś cena musi być dobra. Przyzwoita. Nie sprzedaje się gołębi, a tu klatki puste. Proszę bardzo, klata pusta, czyli sprzedaje się w Radomiu też. W zależności kto jakie ma gołębie i jakie ceny.
A takie jaśniaczki po ile? Po piątce. Proszę bardzo. A te siwe po ile za sztukę?
Po złoty pięćdziesiąt.
Złoty pięćdziesiąt kolega mówi. Nie, jeszcze pisałem po ile, weź, po, po ile?
A po ile kto da, no?
Po ile, po ile kto da, proszę bardzo. Mi nagrywać. Jedna klatka pusta, czyli gołębie, gołąbki sprzedane. A takie pawiki, te ile?
Stówę to, to nie tamtego.
A, po sto złotych parka tych pawików.
Przeżyją, to ja na wiosnę ich wyczyszczę. Te wszystkie. To będę przynosił, to będę wypierał. Nie, nie mam gdzie trzymać.
Pary są góra.
Nie, nie ma takie fajne.
A to mówię, trzeba już uciekać.
Po pięć złotych takie, proszę pana, po pięć złotych.
No.
Bardzo. Wysokolotny. Dobrze pan mówi. Poprawić. Bo widzę, ogląda jak z miejscu, niektóre one wysoko idą. Kurczę, tak do góry. Paczka. Wysokolotny, będę pamiętał teraz.
Nie ma takiej grupy wysokich, górnych.
Górny. No jest nazwa tylko, a wysokolotny. Zgadzam się.
Ja nie chcę, jak
Ile mięso muszę kupić? Jeszcze z tamtej strony. O.
Jak, jak pan gdzieś, jak pan kupi sobie lorda z nim, to będzie dobry ziemniak. Kupi pan Kalinę, będzie dobry ziemniak. Kupi pan Jur.
Ciekawe.
Łapciate, łapciate, porwolo łapciate.
Cześć. <laughs> Cześć. Te wyszwanczyki siwe to za sztukę ile? Po trzydzieści złotych sztuka te wyszwanczyki. A te jaśniaczki tutaj na górze? Po trzydzieści złotych sztuka. O kurde. A te dereszki za sztukę i po ile?
Po pięćdziesiąt.
Po pięćdziesiąt złotych. A te tiplerki żółte?
Po piętnaście.
Po piętnaście tiplerki żółte, dereszki po pięćdziesiąt.
Bardzo ładne krymeczki łapciate. Te czarne taka para krymków to ile? pięćdziesiąt złotych parka krymków. I te też tutaj, te czerwony tym z czarnym też pięćdziesiąt złotych parka.
Po piętnaście.
Po piętnaście złotych. I pawiki mamy ładne. A pawiki parka?
dwadzieścia złotych.
dwadzieścia złotych parka pawików.
To wiesz, to ten Astra, to tego, ten jednak to. A jak jednego mam takiego jasnego z białym ogonem, z tego.
A takie jaśniaczki to za sztukę po ile?
Po ile? Po osiem dyszek.
Po osiem dyszek. Proszę zobaczyć.
Yy, jak panele są, nie?
Takie jaśniaczki po ile? Po pięć dyszek, tak? Po trzydzieści złotych.
Ale wczoraj byłem
I to są wyszwance chyba siwe, tak? I para wyszwanczyków ile? sześćdziesiąt złotych para, czyli po trzydzieści złotych. Ale widać, że gołębie z lotu takie czyste, białe. Fajne ptaszki.
Całe szczęście, że wziąłeś swoje.
Dziękuję wszystkim hodowcom za udostępnienie gołębi do filmowania. Wszyscy wspólnie razem promujemy Radomski Targ Gołębi. Jeszcze raz dziękuję, hejka.